Witam wszystkich, nagrywam krótki film pilotażowy z błędu E trzy, E zero trzy dokładnie. Załączę Wam hulajnogę, pokażę Wam, jak to wygląda. Hulajnoga się uruchamia i po chwili wskakuje błąd E trzy. Proszę. Objawą tego jest, że hulajnoga w ogóle nie jeździ. Jest to błąd upale-, spalenia się jakiegoś tam kondensatora czy czegoś w całym sterowaniu hulajnogi. Moja hulajnoga już jest rozebrana częściowo, więc pokażę Wam, jak to wygląda od środka. Część jest teoretycznie nie za bardzo do naprawy, trzeba wymienić jako nową. Błąd objawia się tym, u mnie spaliła się kabel na przednim silniku. Proszę, to się dzieje z kołem. Gdzie drugie działa ładnie? Drugie się ładnie kręci, tak jak powinno. Hulajnoga S dziesięć JOYOR ze środka wygląda tak. Rozebrać to jest bardzo prosto, bo odkręcamy tylko dwie śrubki, jedna jest tutaj, trzy w sumie, jedna jest tutaj, druga jest z drugiej strony, proszę, i trzecia jest od spodu, tutaj o gdzieś, tu od spodu. I teraz tak o, w kablach nie jest tu najładniej, proszę popatrzeć, to jest jeden wielki bałagan. Ja postaram się to wymienić, bo dostałem nową część, bo u mnie gwarancja tak działa, że można sobie to samemu wymienić. Postaram się to wymienić i uporządkować te kable, po prostu je trochę oizoluję, zrobię tak, jak to teoretycznie powinno wyglądać, nie? Nagram kilka filmów, dlatego że nie będę wam, wam tu zanudzał i pokazywał wam, jak izoluję kable i wszystko, bo to nie ma sensu, zobaczycie później. Także do zobaczenia za chwilę.